Król Karol trzeci podjął zdecydowane kroki, nakazując swojemu bratu, aby jak najszybciej opuścił posiadłość Royal Lodge, co zostało odczytane jako wyraźny sygnał również dla jego najmłodszego syna. Tym samym, król Karol trzeci kontynuował linię działań, które miały wpływ na dynamikę rodzinną, szczególnie w kontekście swoich relacji z księciem Harrym. Relacje między księciem Harrym a królem Karolem trzecim są dalekie od idealnych. Od chwili, gdy książę Harry opuścił Wielką Brytanię w atmosferze skandalu, jego powroty do kraju są sporadyczne, co ogranicza możliwości bezpośrednich spotkań z ojcem. Podczas ostatniej wizyty w Londynie, książę Harry przybył z okazji dziesiątej rocznicy Igrzysk Niezwyciężonych, projektu, który sam zainicjował i który ma mu bardzo na sercu. Mimo tej szczególnej okazji, król Karol trzeci nie znalazł czasu na spotkanie z synem, co zostało oficjalnie skomentowane przez rzecznika prasowego księcia Harry'ego. Książę oczywiście rozumie niemożność przełożenia zobowiązań ojca i ma nadzieję, że wkrótce się z nim spotka. Możliwość poprawy tych napiętych relacji pojawiła się w czasie ostatnich urodzin wnuczki króla Karola trzeciego, Lilibet Diany, która czwartego czerwca obchodziła trzecie urodziny. Brytyjskie media podały, że z tej okazji monarcha zdecydował się wysłać wnuczce prezent wraz z osobistą wiadomością, co było gestem w stronę rodziny swojego syna. Jednakże, zgodnie z doniesieniami prasowymi, pewne decyzje podjęte przez króla w ostatnim czasie mogły jeszcze bardziej utrudnić szanse na pełne pojednanie między nim a księciem Harrym. Król Karol trzeci, nie tracąc czasu, podjął poważne kroki względem księcia Andrzeja, które mają również wpływ na jego syna. Według Mirror, król postanowił jednym ruchem ukarać swojego brata oraz wysłać jasny sygnał swojemu młodszemu synowi, dotyczący jego byłego miejsca zamieszkania w Wielkiej Brytanii. Książę Andrzej od dłuższego czasu jest postrzegany jako czarna owca rodziny królewskiej, głównie z powodu swoich skandalicznych powiązań, w tym z Jeffreyem Epsteinem, oskarżonym o handel nieletnimi i nakłanianie do prostytucji. Epstein, który groziła kara więzienia przekraczająca czterdzieści lat, popełnił samobójstwo w areszcie. Książę Andrzej zaprzeczył wszystkim zarzutom, a z czasem sprawa ucichła. Na początku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, książę Andrzej znów znalazł się w centrum uwagi po odtajnieniu danych z listy Epsteina, które zawierały aż siedemdziesiąt siedem wzmianek o nim. W odpowiedzi, król Karol trzeci podjął stanowcze kroki i zażądał, aby jego brat opuścił Royal Lodge.
luksusową rezydencję w Windsorze z trzydziestu sypialniami. I przeniósł się do Frogmore Cottage, które wcześniej było domem księcia Harry'ego. Zdaniem królewskiego eksperta Toma Quinna, to działanie ma na celu wyraźne pokazanie księciu Harry'emu, że nie jest już mile widziany w rodzinnym kraju i że nie ma możliwości powrotu do Frogmore Cottage. Dla króla Karola trzeciego decyzja o przeniesieniu księcia Andrzeja do Frogmore Cottage stanowi rozwiązanie kilku problemów jednocześnie. Ten krok monarchy nie tylko porządkuje sprawy rodzinne, ale również wysyła klarowne przesłanie do księcia Harry'ego. Jak podkreślił ekspert od rodziny królewskiej, Tom Quinn, w rozmowie z Mirror, jako osoba prywatna, która nie pełni żadnych obowiązków w rodzinie królewskiej, książę Harry nie będzie miał prawa do ponownego zamieszkania we Frogmore Cottage. Równocześnie rodzina królewska przygotowuje się do nadchodzących uroczystości. Żona króla Karola trzeciego, królowa małżonka Camilla, będzie obchodzić swoje siedemdziesiąt siedem urodziny w lipcu. W dniu swoich urodzin zostanie uhonorowana w wyjątkowy sposób. Camilla założy diadem, który królowa Elżbieta druga miała na głowie w dniu swojej koronacji. Ta wysadzana diamentami tiara, warta ponad cztery miliony złotych, stanowi nie tylko cenny klejnot, ale również symbol kontynuacji i szacunku dla tradycji monarchii brytyjskiej. Te nadchodzące uroczystości rodzinne mogą na chwilę odwrócić uwagę od trudności, jakie ostatnio dotknęły rodzinę królewską, w tym choroby króla Karola trzeciego i księżnej Kate.